Niektóre jaskinie są tak jak niektóre książki nieczytane, dlatego że przecież są jaskinie, które są zamykane. Co pan o tym sądzi, żeby po prostu chronić je i wtedy są jakby takie nieoglądanymi jaskiniami?
No niektóre obiekty jaskiniowe wymagają ochrony i ja zawsze byłem jednak zwolennikiem pozostawiania ich w takim stanie, w jakim się je odnajduje, czy no dziewiczym, ale też wierzę w siłę jednak ludzkiego rozumu i w to, że rozum zwycięża popędy i jakieś instynkty niszczycielskie, jeżeli człowiek wejdzie do przestrzeni, która jest piękna i w jakiś sposób go zachwyca, no to swój zachwyt wyrazi inaczej niż dewastacją.
Dziewiczym.
No ale jednak zdarza się odkrywać fenomeny naukowe. Ostatnio mi się przytrafiła taka historia z jaskinią Niedźwiedzią Górną, o której tutaj w książce piszę i z której jest sporo zdjęć we wkładce. I to już jest jaskinia, która wymaga zabezpieczenia, no bo ona ma wartość poza tym, że estetyczną, to jeszcze są tam artefakty sprzed paru tysięcy lat, czyli gratka dla archeologów, no i cmentarzysko niedźwiedzi jaskiniowych, czyli dla paleontologów też jest tam
Prehistorycznych zwierząt.
Mhm.
zajęcie i to wszystko musi pozostać w stanie nienaruszonym, bo archeolog jednak bada obiekty, które znajduje w ściśle określonym kontekście. Jeżeli się to przemieści, wykopie, wyniesie na zewnątrz, to już nie da się badać.
I teraz ona zostanie zamknięta, tak?
Ona już jest zamknięta. Nie, no ten obiekt zamknęliśmy wkrótce po odkryciu. Oczywiście będą urządzane na pewno jakieś wizyty dla ludzi, którzy bardzo będą zdeterminowani, żeby obiekt
Mhm.
Ale rozumiem, że nie będzie tam wyjazdów integracyjnych ani
odwiedzić. Nie, no więc właśnie, chodzi o to, żeby uniknąć jakiegoś niekontrolowanego zwiedzania i
No ale to chyba marzenie właśnie każdego mężczyzny, tak?
każdego chłopca.
Odkrył i zamknęli ją po tym, jak ona jest tylko pana teraz właśnie.
Każdego chłopca.
udostępniamy obiekt z jakiegoś powodu. Jeżeli ktoś rzeczywiście przedstawi jakiś program badań, no, albo uzasadni swoje potrzeby zwiedzenia tej groty, to na pewno zostanie zwiedzona.
Mhm.
Ale to myślę, że jest kilka takich obiektów w Polsce, chociażby jaskinia Niedźwiedzia w Kletnie, która też no, można zwiedzić część kupując bilet, a reszta jest udostępniona tylko dla naukowców i wszyscy się z tym godzą.
Ale to, co panu się wydaje piękne i jest miejscem, w którym może pan odpoczywać od tego świata, to mnie się wydaje jakąś straszną klaustrofobią, miejscem przerażającym. Jak pierwszy raz pan odkrył u siebie tę pasję? Był pan dzieckiem małym?
No to pojawia się chyba ten wątek w książeczce też.
Mhm.
Miałem bodaj 10 lat, kiedy mnie ojciec zabrał do turystycznej jaskini w Tatry, ale takiej, która już wymagała własnego oświetlenia, czyli nie było reflektorów, trzeba było mieć latarkę w ręku i przejść z jednego otworu do drugiego.
10 lat pan miał.
No i rzeczywiście we mnie nie było tej reakcji, która jest naturalna dla człowieka, czyli lęk przed ciemnością i przed zamkniętą przestrzenią.
I ja wtedy czułem coś w rodzaju rauszu, takiego niezwykłego podniecenia i ekscytacji, że znajduję jakieś środowisko, które co prawda obiektywnie jest dla człowieka nieprzyjazne, ale ja się w nim odnajduję, czuję jakiś atawizm w sobie nie do końca zdefiniowany.
Znaczy właśnie to chciałem powiedzieć, nieprzyjazne dla współczesnego człowieka, ale dla człowieka historycznego, prehistorycznego.
No tak. Dla człowieka pierwotnego było to domostwo, więc może właśnie się u mnie to uruchomiło.
Taki azyl przytulny, tak?
Nie zawsze przytulny, to jest bardzo wrogie środowisko rzeczywiście, bo jest bardzo wysoka wilgotność powietrza, niska temperatura. Oczywiście dochodzą do tego jeszcze niebezpieczeństwa związane z niestabilnością terenu w przypadku jaskiń, które się odkrywa. Czyli no wiadomo, że jeżeli tam przejdzie 1000 osób jakiś zawaliskowy korytarz, to nic tam na głowę nie spadnie, ale jeżeli się jest pierwszym człowiekiem, odkrywcą, który wchodzi do takich partii, to właściwie każdy krok trzeba stawiać ostrożnie i sprawdzać, na ile to wszystko się trzyma kupy. Jak powiadam, w jaskiniach zawaliskowych, bo te krasowe, myte, no to są lite i bezpieczne. Ale rzeczywiście jest to coś, co można równie dobrze potraktować jako sport ekstremalny. No dla mnie to jest raczej pasja, motywacja moja nie jest sportowa, tylko poznawcza i taka odkrywcza bardziej.
Ale to jest igranie ze śmiercią dla mnie. No. Można ekstremalnie uprawiać
To nieprawda.
Ale o tym strachu pan tam pisze w swojej książce, że kiedyś go nie było, a
ping-ponga albo szachy na przykład.
Teraz się pojawia.
teraz jest paniczny wręcz czasami.
Ale on się pojawia niezależnie od tego, czy jakieś realne niebezpieczeństwo istnieje. No, kiedyś po prostu miałem wrażenie, że to nie lęk wysokości, tylko jakieś moje jeszcze nieoswojenie z wysokością powoduje, że na długich odcinkach linowych, kiedy wiszę 50 metrów nad ziemią, to ja zamykam oczy i jakoś staram się wyjść jak najszybciej, a inni się tym cieszą, bo im się podoba, że wiszą wysoko nad ziemią. A teraz po 20 latach intensywnego chodzenia po jaskiniach już wiem, że to mi nie przejdzie. To po prostu jest jakiś lęk.
Mhm.
No więc to o tych lękach tam rzeczywiście też piszę, żeby podkreślić, gdzie się da, że to nie jest dla mnie rodzaj znalezienia ujścia dla nadwyżki testosteronu i jakaś siłownia po prostu podziemna, tylko to się wiąże z przełamywaniem pewnych słabości i lęków.
Tylko właśnie, to rozumiem, ale co mnie intryguje i to pytanie chciałbym właściwie do niego wrócić. Czego pan szuka w jaskiniach? Bo pan tam czegoś szuka.
Nieznanych przestrzeni, miejsc, w których nie było przede mną żadnego człowieka, tego co przedludzkie. Jako mizantrop staram się po pierwsze ograniczać spotkania z ludźmi i robić, no i rzeczywiście wybierać sobie, bardzo selekcjonować ludzi, z którymi czas spędzam, ale takim najdoskonalszym dla mnie środowiskiem jest środowisko, które z człowiekiem nie miało nigdy nic wspólnego.
Mhm.
I jaskinia, którą ja odkrywam, No jest w tym coś w rodzaju metafizyki przyrody nieożywionej właśnie, bo widzę niezwykłe przestrzenie, niezwykłą rzeźbę korytarzy, czasem jakieś fantastyczne nacieki. To wszystko się układa w coś no, niewątpliwie estetycznie poruszającego.
O tej rzeźbie pan...
Jest to dziełem sztuki, ale sztuki, która nie miała nic wspólnego z człowiekiem. To natura wyrzeźbiła i wykształtowała.
Właśnie o tej rzeźbie pan pisze też jak w kontekście architektury, że właściwie jaskinia jest idealnym domem, jest piękną bryłą, ładniejszą niż może nie jedna kamienica Gaudiego.
Mhm.
Może to nie jest takie uciekanie, tylko może to jest takie poszukiwanie domu, w którym jest święty
Katedra w środku ziemi. Sagrada Familia.
No nie, no ucieczka to jest tłumaczenie psychoanalityczne, które wydaje mi się jest spłyciarskie.
spokój. No właśnie.
Ja oczywiście już nie traktuję tego jako ucieczki, tylko no, pogłębiam te wrażenia i te zachwyty estetyczne, których mi dostarczają artefakty.
Tak, może to jest właśnie poszukiwanie domów.
Pogłębiam, bo nie ma tak wielkich katedr, jakie wyrzeźbić potrafi woda w kamieniu.
Mhm.
Nie ma tak niesamowitych konstrukcji i tak ekscentrycznych rzeźb, jakie potrafi wyrzeźbić natura, woda, wiatr. I no może rzeczywiście to jest rodzaj nienasycenia tą formą, którą człowiek jest w stanie stworzyć. I to nasycenie daje mi tylko przyroda nieożywiona, w tym przypadku jaskinie.
A może szuka pan tam po prostu Boga? Pan o tym wręcz mówi, że o ile dobrze rozumiem, jako człowiek niewierzący, właśnie w jaskiniach czasem pan się modli.
No tak, ponieważ jest takie antropocentryczne myślenie o tym, że coś pięknego zostało stworzone. Jeżeli tego nie stworzył człowiek, to czyjaż to ręka stworzyła. I oczywiście pierwsza myśl kieruje się w stronę tego, co nazywamy tak czy owak czasem Bogiem. Z całą pewnością tego Boga bliżej się czuje w jaskini niż w kościele, w górach niż w mieście, czy w samotności, a nie w tłumie wiernych pielgrzymów.
Rozmawialiśmy o jaskiniach, o Niemczech, ale jeszcze jedną pasję ujawnia pan w tej książce, mianowicie pasję wysokogórską. Opowiada pan tam o wyprawie na Mont Blanc i o swoich spinaczkach w Tatry przede wszystkim. Skoro już rozmawialiśmy o tym, po co pan schodzi do jaskini, to ja bym chciał się dowiedzieć, po co pan się wspina jeszcze.
No jedno z drugim się wiąże, żeby wejść do wielu obiektów jaskiniowych w krasie wysokogórskim, no to trzeba do nich dotrzeć, a często te otwory są położone wysoko w ścianach.
No ale na Mont Blanc pan nie wchodził do...
No nie, to jeśli chodzi o taką pielęgnację kondycji fizycznej, no to czasem dobrze jest się przejść gdzieś wysoko w góry po to, żeby no, jakoś rozprostować kości.
Jak Kordian. Kordian też na Mont Blanc się przeszedł wysoko w góry.
Ale Mont Blanc to żaden wyczyn, tak naprawdę to jest taki rodzaj turystyki wykwalifikowanej. No dla mnie to było niezwykłe, bo po raz pierwszy w życiu byłem w górach w tłumie, w kolejce właściwie tam tyle osób się w sezonie letnim wdrapuje na szczyt, że przed świtem, kiedy się wychodzi z tego ostatniego obozu, no to widać właściwie takie zakosy świetlne, bo każdy ma czołówkę na głowie i idą gęsiego dziesiątki, setki turystów dziennie.
To już sobie daruję, bo to z samolotu widać, to już nie będę wchodził.
Większość z nich... <laughs> Nie no, tylko większość tam wymięka jednak po drodze, bo to jest kwestia problemów z aklimatyzacją. No ale był to rodzaj turystyki, to tak jakby wejść na Giewont, tylko że na Giewont rzeczywiście jest jeszcze uciążliwiej, bo nie tak pięknie, a ludzi jeszcze więcej niż na Mont Blanc.
Jeszcze więcej.
Ale jaskinie są w górach. Jaskinie to jest wnętrze gór, to są wątpia gór, więc jakby góry poznaję z jednej i z drugiej strony. I Tatry ukochałem sobie jako to miejsce na świecie najbliższe mojej duszy.
Jak nasz papież. Jak nasz papież.
<laughs> No trochę tak. Ja tutaj myślę, że to były jednak najbardziej poruszające obrazki tego pontyfikatu, kiedy widziałem starego papieża nad barierką, nad Morskim Okiem, które oczyszczono z turystów specjalnie na tę okazję, żeby broń Boże się tam tłum żaden nie zbierał. I to jedyne chyba zdjęcia z nadmorskiego oka, kiedy widać, że tam jest wokół pusto.
Mhm.
Ja mu bardzo zazdroszczę tego, że mógł to jezioro obejrzeć w takich warunkach bezludnych latem, no bo tam zimą rzeczywiście mniej osób dociera.
Ty myślisz o papieżu, ja myślę jak o wspinaczce wysokogórskiej w Tatrach, o Mieczysławie Karłowiczu i się zastanawiam, czy dla pana to nie jest trochę takie igranie ze śmiercią, bo jakże literacka jest to śmierć, nie tam jakieś zwykłe, nie wiem, zapicie się, czy wypadek samochodowy,
Naturni. Zapicie się też jest śmiercią literacką.
ale już taka oklepana.
Ja jestem z natury dosyć tchórzliwy jednak, w związku z czym jestem dużo bardziej ostrożny niż większość moich partnerów górskich i jaskiniowych i nie ma we mnie takiego ciśnienia, że koniecznie trzeba gdzieś wejść. Nawet jeżeli jest załamanie pogody i burza nadchodzi, to wejść koniecznie, no bo jest się już 100 metrów pod wierzchołkiem. No ja wiem, że jak nawet 100 metrów sprzed wierzchołka się cofnę, to góry zostaną, ja tam zdążę wrócić.
Góry zostaną jeszcze.
To dobrze, czytelniczki są spokojniejsze teraz.
Nie ma żadnego ryzyka tutaj. Naprawdę ja wiele razy się przekonywałem o tym, że życie na powierzchni ziemi w dużych miastach jest dużo bardziej niebezpieczne niż schodzenie pod ziemię czy wspinaczka w górach.
No tam nie ma na przykład używek pod ziemią.
No nie powinno być rzeczywiście.
Znaczy trudno je kupić.
Wymaga to raczej trzeźwego stanu ducha i ciała.